Kiedyś się bałem, że pewnego dnia pęknę. Mam swoje granice, przekraczano je codziennie. Niewiele brakowało, by wyszło co najgorsze ze mnie. Byłoby jak na filmie zbrodnia przy słodkiej zemście. A tak naprawdę to bardzo tego nie chcę. Chcę kochać was wszystkich i dać wam szczęście. Zrozumiałem kilka ważnych spraw wreszcie. I znowu dla ciebie otwarte jest me serce. Nie chciałem cię tak skrzywdzić, w serce żądłem. Chroniłem przed złem, sam będąc złem zawiodłem. Pogubiłem się, niszcząc co zbudowane. Wybacz mi, żyj, walcz z zaangażowaniem. Biję się w pierś, tyle krzywd wyrządziłem. Walczyłem z gniewem, z którego się oczyściłem. Zło rodzi złość, zło rodzi zło, obojętność. Nie umiem, wybieram jasność, nie ciemność. Znikają strach, obawa i niepewność. Dziękuję, że bez względu na wszystko jesteś ze mną. Zrozumiałem kilka ważnych spraw wreszcie. I znowu dla ciebie otwarte jest me serce. Wiesz, myślałem, że Bóg to księża, obrazki Maryje, denominacje, sekty, pedofile. Otwórz Biblię i zatrzymaj się na chwilę, bo żyjesz w kłamstwie, a królów król żyje. Wiesz, myślałem, że Boga nie ma, że Bóg nie żyje. Przez religię tego świata uwierzyłem w to na chwilę. Deptali larwy, by nie wykluły się motyle. Żyjesz w kłamstwie, a królów król żyje. To jak spadać w przepaść, bezna bez końca. Te uczucie, które czujesz podczas koszmar. Niekończąca się opowieść, trudna, choć prosta. Na powierzchni zna nie potrafiłem się wydostać. Zabrałeś uzależnienia, lęki, depresję, agresję. Zamieniłeś na miłość i szczęście. Podarowałeś serce, mam życie wieczne. Zrozumiałem kilka ważnych spraw wreszcie. I znowu dla ciebie otwarte jest me serce. Topiłem życie w wódce i szaleństwie. Nie jestem religijny, nie jestem w sekcie, nie jestem religijny, żywy Bóg podał mi rękę. Miałem nic nie nagrywać już więcej, ale chciałem ci podziękować i to czym prędzej. Dziękuję, uwielbiam, kocham i szanuję. Nigdzie się nie wybieram, świat mi nie imponuje. Zrozumiałem kilka ważnych spraw wreszcie. I znowu dla ciebie otwarte jest me serce. Znowu dla ciebie otwarte jest me serce. Wiesz, myślałem, że Bóg to księża, obrazki Maryje, denominacje, sekty, pedofile. Otwórz Biblię i zatrzymaj się na chwilę, bo żyjesz w kłamstwie, a królów król żyje. Wiesz, myślałem, że Boga nie ma, że Bóg nie żyje. Przez religię tego świata uwierzyłem w to na chwilę. Deptali larwy, by nie wykluły się motyle. Żyjesz w kłamstwie, a królów król żyje.